Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale. W dzisiejszym odcinku będzie przepęd. Musimy przepędzić dwa stada. Wszystkie przejdą przez oborę, wszystkie przejdą przez poskrom, ze względu na to, że raz na 5 lat weterynarz musi zbadać te krówki, czy są wolne od chorób. I akurat już minęło 5 lat, odkąd te krowy są, odkąd jest pierwsze stado, także trzeba zrobić to ponownie. Tak zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Ten ktoś, to tu one pójdą tam, wszystkie, trzeba je nagonić.
Ej, najważniejsze to krowy. Tam cielaki to tam pikuś, ale krowy są najważniejsze. Cielaki mogą nawet nam uciec.
Aha.
No.
Czyli cielaki nie ruszane.
Nie, bo badane będą krowy, wiesz. Dalej. Dalej. Nie patrz się na cielaka, po. Dalej.
Poszły!
Dalej. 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 Dalej.
A traktor pod prądem, dotknął się mi piwo. Dalej! Dalej! Dalej!
Dalej, dalej, dalej. Stój, stój. Spokojnie, spokojnie.
18,76. A nie, jeszcze.
Dobra.
No i nie było tak źle, prawda? Że on ma jakiegoś potomka wśród mułów i on nie chce iść. No. On stanie w rogu i się nie rusza.
Dalej!
Nie do tyłu, nie do tyłu.
Dawaj, dalej, dalej, poszła, poszła, dalej, hop, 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 hop.
Klamkę przytrzymaj, już.
O, ojciec. Ojciec. Kamera się pokazała, to żeś fachowo to tak zrobił.
Tak, tak.
Na ostatni ząbek.
No, muszę zapisać.
Spokojnie, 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 spokojnie. Panie doktorze, na co to było? To jest na co?
Na gruźlicę.
Na gruźlicę badanie.
Daj tu ten mordkę, daj.
I jeszcze trochę krwi do badań.
Dokładnie.
I tu jeszcze dodatkowo na co są badania?
Białaczka bruceloza, jeszcze niebieski język był tam od paru sztuk, nie?
Dobrze. Dobra. Wracam do was tu spokojniej.
Tak.
Cicho, czego?
No, zabieraj.
Tomek, weź pociągnij.
Ciągnąć?
No.
No, że kurde. Chociaż trochę ten łeb podniesie.
Przejdę tam.
Dawaj, no.
No się uparła i koniec.
Nie, stoi, jak stoi to...
Już zaraz pójdziecie na pastwisko. Już. Co, da se pobrać? Brunetki, blondynki.
No kurde, głupiciele.
Uważaj.
Dobra, teraz no. Poszły, poszły!
Poszły! Do wory! Do wory! Do wory! Do wory!
Dobra, dobra,
Dalej!
Krowy potrzebne, cielak niepotrzebny. Teraz już...
No, o, nie poszło.
Dalej.
No.
Że was trarła trójsta. Krew. A piernicz. A ty co? Tyś się nastała tu. No bo tu by wlazły przecież.
To cielaki od razu puszczać?
Nie wiem właśnie, może by je wrócić. No już. <laughs> Czas fajnie leci przy dobrej zabawie.
No tak, też masz.
Dzień dobry.
No, zapraszam. Proszę.
No wychodzimy, no.
No, chodź, chodź. Dalej.
Nie.
Ty, wy te
Dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej. No. No, dalej, dalej, dalej.
No co? 3, 4. Jeszcze jedna, no.
Michał, zamykaj.
No, dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Teraz.
Teraz z przodu zamknięty?
Tak.
No idź. No idź, właź. No właź. Właź. Właź.
I dół też trzeba.
No i teraz mamy tak.
Zawsze się te jałówki takie głupie trafią.
Nic nie zrobisz.
No. Jak ja się cieszę, że ty też przy bydle kiedyś robiłeś.
Nie no, trzeba iść jak po swoje, no wiesz, jak już się rozpędziła, to co możesz pomachać najwyżej.
No.
Już nie zatrzymasz.
I akurat jeszcze, bo ona stała ostatnia, a tam jest to rozszerzone miejsce. I tam się obróciła. Teraz już grzecznie stój. Jest? Super.
Było tak źle.
Tam na tym światku to cała obora była jałówek, nie? Co tam to nie było, to masakra.
Tu? Tu trzeba. I trzeba przytrzymać. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej.
Ho, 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 ho.
Dalej, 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 dalej. No dalej, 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 dalej. Dalej, dalej. No dalej, dalej. Dalej.
Ho.
Dalej. No.
Ho.
Dalej, dalej.
Dalej, Zefir, do przodu.
Dalej. Dalej.
No.
Dalej.
Dalej.
Zefir, pchnij je tam. Psiak krew.
Idź do Zefir do przodu.
Dalej.
No już, już. Pojedynczo.
Dalej. Dalej. No i jak tam mojego byka oceniasz?
Fajny. Fajny, jako ja bym, wiesz, ja bym go tak, szampon familijny, bym go wyczesała, umyła wodą. Już by było. Tak, Zefir.
Zefir, następnym razem jedziemy na myjnię.
No tak, ale jak podejdzie pod kopyta Zefir.
Tylko połamie.
Dobry byk. Dobry byk. Dobry byk. Jutro przyniosę ci paszy, co sobie pojesz.
No masz.
Wielbłąd te garby mają.
Nie bój się, Zefir, to wszystko dla twojego dobra.
Czego ma nie stać? On ma taką siłę, że...
Tego będzie
Ja widzę, że cielak tam wylazł. Ciekawe, kiedy on wycielony. Bo dzisiaj rano na pewno nie, podejrzewam, że wieczorem mógł wczoraj. W sumie to co, można już oborę otworzyć?
No tak, bo później tu masz tą zamkniętą, to...
Tak, bo tam nie ma tych.
A już ta krowa jest zrobiona, ta jałówka?
Tak, tak.
To będzie robota zrobiona.
Panie doktorze, jak się przepęd podobał? Taka w ocenie, tak. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, 3 minus.
Michał, ocena jest taka. 5 sztuk spieprzyło, rozwalona bramka i rozwalony poskrom. Dobra, otwierajcie to tałatajstwo.
Już? Do siebie.
No chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Uwaga, idą!
No dalej, dalej, dalej. No, za stadem. Coś tam jeszcze zostało?
Tak, ten mały.
Kto tam jeszcze został? Byka nie widziałam.
Byk przeszedł.
Tak, ja byka nie widziałam.
A tu jaki spokój.
Już otwieram, będziecie miały z powrotem dostęp do wody. Dużo emocji, ale udało się to wszystko zakończyć. Z dwóch stad pobraliśmy krew od krów i też tam tych parę jałówek. Okazało się oczywiście, że <laughs> chyba wczoraj się musiała jałówka wycielić i to taka pierwiastka, że cielaka porzuciła. No podkarmiliśmy i będziemy karmić mlekiem. Zobaczymy, co z niej będzie. No i cały dzień, jest godzina 15, od 8 można wracać, a za 3 dni powtórka. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.